31 Ermin Seratlić. Z Erminem idzie się dogadać już całkiem dobrze, bo czyni straszne postępy, jeśli chodzi o polski. Ermin, okres przygotowawczy zawsze bywa ciężki, ale czy były jakieś miłe wspomnienia z tych całych przygotowań do sezonu? Okres przygotowawczy do sezonu. Zgrupowania, treningi, ciężko było. A było coś miłego w tych treningach i w tych zgrupowaniach?
Ciężko, a było i miłego. Ale nie powiem ja teraz.
Ermin, jeszcze jedno pytanie. Jak uważasz, ile bramek wiosną strzeli Grzegorz Rasiak?
13.
No to zobaczymy, czy jest dobrym przepowiadaczem. Ermin Seratlić 31. No i właśnie wspomniany Grzegorz Rasiak, numer 47. Szanowni Państwo, Jagiellonia rozegrała bardzo dużo sparingów w tym okresie przygotowawczym. Strzeliła bodaj 35 bramek. Grzegorz strzelił 9. Wielkie brawa dla niego. Ja przypomnę tylko, że to on zapewnił Jagiellonii zwycięstwo z Lechią Gdańsk. Odczarował stadion drużyny przeciwnej. Grzegorz, pytanie do Ciebie. Skąd twój pseudonim Rossi?
Miałem kiedyś takiego trenera, legendę Lecha, Mariusza Niewiarowskiego. I z tego to się wzięło, nazwał mnie Rosji od takiego byłego króla strzelców. No i co zrobić? Trochę w sercach Franek nigdy nie byłem polskiej ligi, ale kilka bramek strzeliłem, mam nadzieję, że jeszcze strzelę sporo.
Jeszcze jedno pytanie. Przeciwko jakim znanym obrońcom grałeś w lidze angielskiej?
No kilku ich było. John Terry, Gallagher, Sami Hyypiä, Carvalho.
Krótko mówiąc, Hernani i Stano nie są dużym wyzwaniem.
Jeszcze raz.
Obrońcy Korony Kielce, Stano i Hernani nie są dużym wyzwaniem.
Każdego trzeba szanować, a na pewno każdy musi znać swoją wartość i po to wychodzimy na boisko, żeby wygrać i interesuje nas mecz, a nie nazwisko.
Dziękuję bardzo. Grzegorz Rasiak 47 i numer 55 Merab Gigauri. Merab, poprosimy do mikrofonu. Z Merabem, powiem szczerze, jest problem, bo on po polsku nie chce, po rosyjsku słabo. Chyba zapytam po prostu, jak się masz.
Dzień dobry, panowie.
Merab Gigauri, 55. I to był ostatni zawodnik z tej tak zwanej starej kadry. Białystok będzie grać, jeśli mnie pamięć nie myli, pierwszy Chorwat w historii klubu, Luka Gusic. Luka Gusic numer 3. Tutaj poproszę o pomoc Lukę Pejowicza, który przetłumaczy pytanie. Pytanie do Luki Gusicza jest, czy traktujesz Jagiellonię jako klub przejściowy, czy chcesz zostać tutaj na dłużej, a może chcesz po prostu się pokazać i wyjechać do lepszego klubu?
Može da odradim ovaj ugovor do kraja, da ne bude ozljeda, daju sliku. Super,
Muszę to będzie zostało tutaj jeden rok dobrze ta gra i dojdzie do Anglii, do Niemiec.
Dobry, to będzie na pewno dobry zawodnik, dziękujemy bardzo. Jeśli tak rzeczywiście będzie, to będziemy mieli wielką pociechę z Luki Gusicza, numer 3. Numer 4, Paweł Nowotka. Szanowni Państwo, ja myślę, że Pawłowi należy się jeszcze jedna naprawdę wielka owacja. Widać, że chłopak jest trochę spięty. To jego pierwsza poważna prezentacja. Powitajmy go naprawdę bardzo ciepło. On potrzebuje waszego wsparcia. Paweł, nie ukrywajmy, jesteś wielką zagadką w Jagiellonii. Kibice zastanawiają się, czy sobie poradzisz, ale na początek może takie rozluźniające pytanie. Czy możesz nam coś powiedzieć w języku norweskim?
Jest takie słowo via gutte, że koniec gry. Takie.
Jak to brzmi?
Via gutte.
Via Kutte, czyli koniec gry, no ale chodzi o to, że ty zaczynasz karierę w Jagiellonii. Powiedz, jak sądzisz, które miejsce Jagiellonia zajmie na koniec tego sezonu?
Jeszcze sobie nie patrzyłem, a na pewno jak będziemy szli dalej, w pierwszej szóstce powinna być.
Z twoim dużym udziałem. Z twoim dużym udziałem.
Na pewno, mi się wydaje.
Więcej luzu, Paweł, więcej luzu, dziękujemy. Paweł Nowotka, numer 4. Numer 5, kolejny nowy nabytek Jagiellonii, Tomasz Bandrowski. Karierę zaczynał na Śląsku, potem wyemigrował do Niemiec, do Energii Cottbus, stamtąd do Lecha Poznań, mistrzostwo, Puchar Polski, Superpuchar. Ostatnio trochę problemy zdrowotne, dlatego Tomek pytanie właśnie o stan zdrowia. Jak wyglądasz, jeśli chodzi o zdolność do ciężkiej pracy?
Dobry wieczór Państwu. Na pewno sytuacja jest trochę lepsza niż po przybyciu tutaj do klubu. Okres przygotowawczy, no, trochę pod okiem doktora Popielucha dał trochę organizmowi w kość i można powiedzieć, ten wysiłek z dnia na dzień jest zwiększany i się też lepiej czuję.
Jeszcze jedno pytanie, kibice interesują się, bo masz na koncie 7 występów w reprezentacji Polski. Czy kadra to dla Ciebie wciąż jeszcze otwarty temat, czy Nie zawracasz sobie nią głowy?
Na dzień dzisiejszy jest dla mnie ważny tutaj klub i na tym się koncentruję, a inne rzeczy odkładam na bok.
Dziękuję bardzo. Tomasz Bandrowski, numer 5.
Proszę.
I numer 11 w Jagiellonii Białystok, kolejny nowy nabytek, Nika Dzalamidze. Nika, rozmawialiśmy z Niką wcześniej, bo interesowało mnie to, jak właściwie brzmi poprawna wymowa jego nazwiska. Przyjęło się w Polsce mówić Nika Dżalamidze, ale Nika nie jest Dżalamidze, prawda? Nika, powiedz, jak to brzmi?
Nika Dzalamidze.
Nika Dzalamidze, tak się nazywa Nika, tak będziemy go nazywać. Nika, pytanie. Paruski, zapytał, czy można paruski, oczywiście paruski to, że można. Czym się interesujesz poza piłką nożną? Poza piłką nożną czym interesujesz się?
Не знаю, кроме футбола отдыхаю там, как можно. С ребятами, с друзьями.
Mówi, że odpoczywa tak jak wolno, czyli z kolegami, z przyjaciółmi, tak odpoczywa. Nika przyszedł do nas, jak wiadomo, z Widzewa Łódź. Czy będziesz traktował mecz z Widzewem w marcu jak coś wyjątkowego? Для тебя встреча с Widzewem будет чем-то особенным или обыкновенный матч, как и другие?
Не, будет нормально, как все игра, буду так готовиться. Ну, хочу обыгрывать Видзев.
Powiedział, że będzie to w sumie normalny mecz, ale bardzo chce wygrać z Widzewem. I jeszcze jedno ostatnie pytanie. Nika, w poprzednim sezonie miałeś dwa oblicza. Dobry i zły Nika. Który jest prawdziwy? My widzieli ciebie jak Widzewie, как будто два разных футболиста. Сперва очень хороший, потом немножко хуже. Который настоящий Nika?
Ну, это у каждого футболиста есть, может, хорошо играет, может, не бывает, не получается что-то. Ну, я играю так, как могу. Нормально.
Każdy piłkarz ma wzloty i upadki. Nika gra tak jak może i tak właśnie będzie grał w Jagiellonii jak najlepiej. Dziękujemy. Nika Dzalamidze. I szanowni państwo, nowy, a jakże stary, można powiedzieć, zawodnik Jagiellonii Białystok, numer 12 Grzegorz Sandomierski.
Grzegorza prosimy do mikrofonu. Grzesiu, no o co tu właściwie pytać? Jak jest? No jak jest? Jesteś znowu w domu.
Do przodu, do przodu. No cieszę się bardzo, że wróciłem. Może nie tak sobie to wszystko zakładałem, wyjeżdżając stąd, ale nikt nie przewidzi tego, co będzie jutro, a dopiero co będzie za pół roku, więc na dzień dzisiejszy jestem bardzo szczęśliwy, że wróciłem do Białegostoku, do mojego klubu, do mojego miasta. Postaram się grać przynajmniej tak, jak grałem, a być może jeszcze lepiej.
Co oznacza numer 12 na twojej koszulce? Coś oznacza?
Nic, generalnie nic nie oznacza. Może mam lekki sentyment do tego numeru, ponieważ dostałem go mając 17 lat, przychodząc tak naprawdę na pierwszy trening pierwszego zespołu Jagiellonii, więc tak został do teraz i bardzo się cieszę, że mogę ponownie w nim grać.
I jeszcze jedno ostatnie pytanie. Jaki masz pseudonim w Belgii? Dziękujemy za bardzo mądre komentarze, naprawdę.
Wszyscy, znaczy nowi zawodnicy znali jedno, znaczy zawodnicy z Genk znali jedno słowo po Polsce, mówili do mnie dobrze, więc no tak się do mnie zwracali generalnie praktycznie wszyscy.
Grzegorz Sandomierski, 12, Jagiellonia Białystok, ponownie. A z numerem 20 żółto-czerwonych barw będzie bronić Jegor Zubowicz. Mamy także pytanie do Jegora. Wiadomo, że Jegor przyjechał do nas z Bielszyny Bobrujsk. Tam w sezonie poprzednim 32 mecze, 11 bramek. Jegor, co wiesz na temat polskiej ligi? Что ты знаешь на тему польского футбола, polskiej ligi?
За последние годы польский футбол поднялся намного выше, на новый уровень, и поэтому я считаю, что играть в польской лиге – это огромный шаг вперед в моей карьере. И так, тот футбол, который сейчас в Польше, это похожий на немецкий футбол и близок к английскому, так что очень интересно польская лига.
Bardzo ciekawa odpowiedź Jegora. Jegor powiedział, że oczywiście polska piłka poczyniła ogromny postęp ostatnio, że dla niego jest wielkim krokiem naprzód gra w polskiej ekstraklasie, będzie gra w polskiej ekstraklasie i nawet powiedział, że idziemy w kierunku ligi niemieckiej, to pewnie nieprzypadkowo, i także angielskiej, a zatem dla niego to jest duży sportowy awans. Jegor Zubowicz, numer 20. Dziękujemy. I numer 32, zawodnik, który przekonał do siebie trenerów w ostatnim czasie dosłownie z młodej ekstraklasy, Damian Kądzior. Jedno pytanie mamy do Damiana. Damian, czy pamiętasz takiego zawodnika Jagiellonii Białystok jak Robert Kądzior?
Doskonale pamiętam, to mój tata.
Na jakiej pozycji grał, z którym numerem?
Z którym numerem to nie powiem, ale grał w ataku lub na lewej pomocy.
A ty jesteś?
Środkowym pomocnikiem.
Damian Kądzior, 32, Jagiellonia Białystok. To był ostatni z nowych zawodników w żółto-czerwonych barwach, a za chwilę sztab szkoleniowy naszej drużyny. Zapraszamy trenera do mikrofonu. Oczywiście są pytania od kibiców. Bardzo często słyszeliśmy w pana wypowiedziach, idziemy w dobrym kierunku. Gdzie jest cel?
Cel jest jeden. Trzeba zbierać punkty, trzeba się rozwijać, grać taką piłkę, żebyście wszyscy byli z tego zadowoleni, żeby ona się wszystkim podobała, a przede wszystkim, żebyśmy też zbierali punkty. Powiem tak, w Białymstoku zawsze był klimat do piłki, stąd wywodzi się wielu naprawdę znanych w Polsce i bardzo dobrych piłkarzy i wierzę, że będę miał jakiś tam malutki udział w tym, aby ta Jagiellonia znowu się rozwijała, zrobiła kolejny krok do przodu.
I jeszcze jedno pytanie. Czy metody, z którymi zetknął się pan za granicą, da się przełożyć w zupełności w naszej polskiej lidze? Metody pracy trenera oczywiście.
Bardzo ciężkie i złożone pytanie. Potrzeba więcej czasu. Powiem tak, że staramy się powoli wprowadzać jakieś standardy z zagranicy. Cieszy mnie najbardziej to i tutaj muszę dać duży lot dla całej drużyny. Pracowała naprawdę fantastycznie, dawała z siebie wszystko. Jeżeli będziemy się tak prezentować w meczach Ekstraklasy, to jestem pewny, że bardzo szybko będziemy odnosić zwycięstwo.
Tomasz Hajto, pierwszy trener Jagiellonii Białystok.
I jego najbliższy współpracownik, drugi trener Jagiellonii, Dariusz Dźwigała. Witamy trenera Dźwigałę. Też pytanie oczywiście, jak pan ocenia obecną kadrę Jagiellonii? Tutaj kibicom chodzi zwłaszcza o to, czy jest to prawdziwy zespół z charakterem.
Na pewno tak, okres przygotowawczy pokazał, że mamy ogromny potencjał. Niejednokrotnie mieliśmy duży problem, zestawiając nasz zespół, bo to jest naprawdę ogromny potencjał ofensywny. Zresztą sama liczba bramek, jaką zdobyliśmy w okresie przygotowawczym, świadczy o tym, że ten potencjał ofensywny jest bardzo duży. I to, co trener Hajto powiedział, chcemy ten potencjał i tą naszą skuteczność z gier kontrolnych przełożyć w wynik.
Trenerze, często powtarzacie, że potrzebujecie wojska, żołnierzy, oczywiście w cudzysłowie mówiąc, do tej ciężkiej walki. Na pewno mamy snajperów, na pewno mamy takich, którzy wyprowadzą ich na pozycję, a czy mamy tych, co będą okopywać się i zagrażać drogę do naszej bramki?
Przede wszystkim podjęliśmy tutaj wspólnie z Tomkiem strategię taką, że zaraz po stracie piłki chcemy tę piłkę jak najszybciej odzyskać, czyli pierwszymi obrońcami są u nas napastnicy i to oni dają znak do tego, żeby ta gra defensywna zaczynała się właśnie o nich. Ta gra defensywna w wielu momentach wyglądała bardzo dobrze i tylko wszystko tkwi, uważam, w naszych głowach i wiara we własne możliwości, wiara w siebie i jeżeli to będzie funkcjonowało dobrze, to jestem spokojny o dobry wynik.
Dziękujemy bardzo. Drugi trener Jagiellonii Białystok, Dariusz Dźwigała. No i zapraszamy pozostałych członków sztabu szkoleniowego. Trener bramkarzy Ryszard Jankowski. Asystent trenera Dariusz Jurczak. Kolejny asystent trenera, również nowa postać w Jagiellonii, Marcin Popieluch. Kierownik drużyny Sławomir Wołczuk. Lekarz Zdzisław Koryszewski. I masażyści Marcin Piechowski i Jarosław Ołdakowski. To jest już cały komplet naszego sztabu szkoleniowego. Ja myślę, że na koniec poprosimy prezesa Cezarego Kuleszę, żeby zabrał głos i wlał troszkę otuchy w nasze kibicowskie serca przed pierwszym meczem z Koroną Kielce. To